Dysortografia może być korygowana, jednak całkowite ustąpienie objawów występuje bardzo rzadko. Okej, rozumiem, tylko jak to działa? Powiedzmy, macie dysortografię, tak?
Za moich czasów mówiło się debilizm, a nie dysortografia kappa.
<laughs>
Jeżeli, jeżeli... A bo to jest, to jest dobre. Kochanie, wyglądam grubo w tej sukience? Mam być szczery? Tak, wyruchałem ci siostrę. Serio, to jest dużo bezpieczniejsze.
Co łączy ginekologa ze słabym wzrokiem i psa? Co mają wspólnego?
No.
Już się boję.
Mokry nosek.
No.
Przepraszam. Mówiłem, że jest straszne, no. O nie.
I am tryhard. Dobra, zobaczymy, co to za tryhard. Hejka.
Hejka.
E, wiesz, że w Apexa gramy?
No, wiem.
A, dobra, tak się upewniam. Halo, halo, Mateuszek? Mateuszka chyba nie ma.
Nie, nie, nie.
Nie ma cię, Mateuszek.
Nie.
Czy nie chcesz grać?
Nie, chcę, chcę.
A, chcesz, chcesz, dobra. No dobra, no to będzie teraz wesoło. Teraz mamy dobre partie, coś czuję. E, Dobra, to musicie podać swoje niki na Originie, to was dodam, co?
Mhm. Spoko.
No to podajcie.
Dobra, podaję.
No słucham.
Dobra. Yy, czekaj. Ja ci może na... Yy, Dominik, fajny pies.
Razem pisane?
Tak, tak.
Kurde.
O, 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 o. Coś się roz... O, zburzyli go. <laughs> What? Takie bydle tu stało i K F C zrobili. What?
Na Instagramie, co tutaj klucz? O Jezus! Ja pierdzielę, nie, Jezus! Nie ruszałem się wtedy. O Boże, ja jeszcze przyzumowałem, tak chciałem powiedzieć coś, że te buzi, ta buzia taka otwarta.
Rozwalił go C czwórką. A nie.
Nie, dalej jest.
O Jezus!
O, o.
Mieliśmy przegrać.
To dobry Claymore.
Znaczy,
Claymore jaki... Stał na Claymorze, nie?
Macie jakieś leczenie?
Masz skrzyneczkę? O, tam. Dlaczego się odczepiłem? Co?
To niezłe. Tam jadą.
Tak, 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 czaty, tak, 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 czaty, tak, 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 bo tak.
Hmm.
<laughs> Trzymasz na głowie.
Tak, żeby nikt nie zabrał się. Nie skleiłem, ty.
Jak tam? O, graba jest, super.
Hej, dzień dobry.
Czekaj, to ci...
Eee, świntuszki, to nie było to, co myśleliście, robiłem tak. No dobrze, to powiem jeszcze drugi i już nie będę opowiadał takich dziwnych żartów dzisiaj. Co łączy dostawcę pizzy i ginekologa?
No.
Obaj mogą tylko powąchać.
Ja.
Przepraszam.
Już tu huki są, stare.
Tak, już ktoś dostał ode mnie.
O, ty powaliłem! <laughs> I płonie, ty, drugi, lol. Trzeci.
Stary, tam jest rozpierdol totalny.
Ja pierdzielę, spalił cały tłum.
Do... O. Jeszcze dwóch! Ja. O kurde!
O kurwa, dostałem. O Jezu, nie tędy! Au, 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 kurwa!
To jest.
Jest za, za murkiem, go. Jeszcze uważaj, jest restauracja.
Pomóż.
Plecy jeszcze.
No powiedziałeś, powiedziałeś mi plecy, no! Powiedziałeś mi plecy!
sto dwa metry.
No szałutko ma sześćdziesiąt cztery
Oj, zobacz, no i nadal ma sześćdziesiąt cztery.
No teraz to szanuję ten skok, bo tak wylądował tak mięciutko, nie? I teraz chyba nie będzie mięciutko. Ja pierdzielę. Nie, no dobra, ja nie wiem, nie wiem co powiedzieć. To, to nie było miękkie lądowanie, powiem ci. No zajebiście, naprawdę.
Weź podnieś moje
Już nie mam nic kompletnie w łapie!
No, podnieś mnie, to będziesz miał coś w łapie, obiecuję.
Jak, ja go zostawiam.
Ej, nie podniósł mnie!
Ja go zostawiam.
no, Zostawił mnie tuż przed
Ja go, ja go zostawiam.
Roki, czekaj, masz!
No weź mi podnoś!
Czemu to się nie chce odpalić?
Dam ci do ręki, chodź!
Ja go nie podnoszę. Tu jest ziomek, tu są ziomki, tu są ziomy.
Żartowałem, no. Żartowałem, no podnieście chłopaki.
Jak nie możesz?
No nie mogę, ty. Zniknęły mi wszystkie oznaczenia, z beczek, ze wszystkiego.
Okej.
To jakiś bagol pewnie po tym patchu.
Po tym patchu musiał.
Yeah, pierdziej będę chodził.
Wcześniej go nie było.
A, ej, a mogę dać komu, mogę ci dać, bo deskę, jak ja się wyloguję, to stracimy czaszkę. Możesz ją wziąć ode mnie?
Mogę.
I co? Teraz wziąłem miecz. Ty, i teraz działa!
A to jak masz przecież w ręku przedmiot, to nie możesz bananów jeść, gościu.
A jak, a jak to przełożyć? No bo przełączyłem na Q i co? A.
X-em rzucasz.
X-em rzucasz.
No do, okej, dobra, dobra. Ciu, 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 ciu. Ja tylko chciałem sprawdzać, czy wiecie.
Czy się orientujemy, tak?
Czy się orientujecie?
Tak, tak.
Tak, to był test, to był taki test.
Wiesz, ja pełna profeska, koszula, muszka, idę, wiesz, uśmiech na twarzy, talerz w ręku i się pytam, chi ordinato porca troia, nie? Rodzice na mnie patrzą, nie? Dzieci ręce na uszy. Ale wiesz, dalej pełna profeska, uśmiech na twarzy, wiesz, patrzę im w oczy i powtarzam pytanie, chi ordinato porca troia, nie? No, no kurwa, patrzą się na mnie, jakbym pół rodziny zamordował, nie? Wiesz, idę do kuchni i próbuję wytłumaczyć tam dziewczynom na kuchni, że coś jest nie tak, nie? Yy, Ktoś zwalił zamówienie, bo ja idę się pytam, kto zamówił porkę troja, a oni na mnie, wiesz, się dziwnie patrzą, nie? Okazało się, że podchodzę i się pytam, kto zamawiał jebaną dziwkę.
What? No jak?
<laughs> Goście za płotem.
Co? Dobra, ej, słuchaj, full focus.
Co?
Teraz robimy tak, jakbyśmy grali na turnieju, dobra?
<laughs> Zowlałby ty, no. Ten kanał Rocka jest usunięty, wiesz co, bo jakby Rock uznał, że YouTube go po prostu odciąga od gry w Apex Legends, a Rock chciałby być progamerem. I dlatego Rock postanowił usunąć kanał na YouTube, żeby skupić się po prostu na profesjonalnym gamingu. W najbliższy czwartek podpisujemy z Rockiem kontrakt, będzie in-game liderem w dywizji Apex Legends w Izakobors. Ja Rocka znam już długo, wiem, że to jest człowiek, któremu można zaufać. Widziałem raz, jak zrobił dwa fragi w gierce i naprawdę mi tym zaimponował.
Panato. To jest właśnie ten moment. Ten epicki moment, kiedy będę stawiał windę.
Mogę sobie z wami rozmawiać.
Kurwa, jeździ tam gdzieś. Tam jebany. Kasat. Pomóż mi!
A faktycznie pojechał tam jeden.
Strzelają. Aniele złoty!
Co się, co się stało? Co się stało?
Izak, ty chuju!
Ej ty, no ale nie wyzywaj!
Co balonem do ciebie? Coś ty strzelił.